Cristiano Ronaldo pokazał Diego Simeone, kto ma największe jaja w Lidze Mistrzów i kto jest królem tych rozgrywek. Chris uciszył wczoraj wszystkich tych, którzy mówili, że za stary i że trzydzieści cztery lata na karku to już początek piłkarskiej emerytury. Opowiem wam dzisiaj o jego niesamowitych liczbach oraz niesamowitej mentalności, jak Cristiano chodził przed meczem i obsesyjnie powtarzał, że zdobędzie hat-tricka. Nie zabraknie kilku słów na temat pogromu Manchesteru City, a na końcu odcinka opowiem wam krótko o wielkich planach transferowych Realu. Zostawcie kciuki oraz suby i zapraszam do oglądania. Mało kto wierzył, że tak wyrachowana drużyna jak Atletico zaprzepaści bardzo dobrą zaliczkę z pierwszego meczu, ale w końcu Juventus ma w składzie króla tych rozgrywek, człowieka do zadań specjalnych, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych. Wyobraźcie sobie, że przed meczem Ronaldo obsesyjnie powtarzał wszystkim, że zdobędzie hat-tricka, a Juventus awansuje do kolejnej rundy. I to wcale nie jest żaden fake, zobaczcie sami, twitterowy wpis dziennikarza przeglądu sportowego wrzucony kilka godzin przed meczem. sto dwadzieścia cztery bramki w stu sześćdziesięciu występach w Champions League oraz pięćdziesiąty drugi hat-trick w karierze. Cristiano miał udział przy siedemdziesięciu siedmiu bramkach w siedemdziesięciu siedmiu meczach fazy pucharowej Champions League. Jeżeli ktoś nadal ma wątpliwości, że Ronaldo to król Ligi Mistrzów, posłuchajcie o jego niesamowitych statystykach. Najwięcej goli, najwięcej asyst, najwięcej goli wyjazdowych, domowych w fazie grupowej, a także w fazie pucharowej. Dodatkowo najwięcej goli z karnych oraz wolnych, najwięcej hat-tricków oraz bramek zdobytych głową. Po prostu fenomen. Fani Realu zaczynają chyba powoli wątpić, że powrót samego Zidana wystarczy. Widziałem przed meczem takie obrazki, jak motywował kolegów w tunelu. Widać było, że to prawdziwy lider i to, co odróżnia go od połowy piłkarzy Realu, to nieustanna chęć wygrywania, śrubowania liczb oraz rekordów. Może i kapitanem jest Chiellini, który rozegrał wczoraj swój pięćsetny mecz w barwach Juventusu, ale liderem zdecydowanie jest już Ronaldo. Przy okazji tego hat-tricka Cristiano pokazał, kto ma największe jaja w Lidze Mistrzów i strollował swoim gestem Diego Simeone, który w pierwszym meczu wywalił jajca do trybun tak, jakby był już pewny awansu. Myślałem, że szkoleniowiec Atletico wbije mu jakąś szpilę w mediach w pomeczowym wywiadzie, a tu proszę, Simeone wykazał się prawdziwą klasą. Cristiano Ronaldo jest najlepszy na świecie, zobaczył, co zrobiłem na Wanda Metropolitano i tak jak ja chciał pokazać swój charakter. Simeone komplementował także całą drużynę Juventusu, przyznając, że zasłużyli tym meczem na awans do kolejnej rundy. Warto zwrócić uwagę, że oprócz Ronaldo świetny mecz zagrał także Bernardeschi, który był takim cichym bohaterem tego spotkania. Włoski skrzydłowy popisał się asystą przy pierwszej bramce, a także wywalczył karnego dającego awans starej damie. Ciekawe, co na to wszystko Buffon, który tak bardzo chciał wygrać w końcu Champions League. Kiedy po pierwszych meczach wydawało się, że Paris Saint-Germain awansuje, a Juventus odpadnie, ten obrazek chyba najlepiej wyrazi piękno Ligi Mistrzów w tym sezonie. Z pewnością była to jedna z najciekawszych jednych ósmych w historii. Przy okazji warto dodać, że na placu boju pozostała już tylko jedna hiszpańska drużyna Barcelona, która zagra dzisiaj z Lyonem. Czyżby to koniec hiszpańskiej dominacji w Champions League?
Jestem pewien, że na świecie nie ma takiego piłkarza, którego kibice Atletico nienawidziliby bardziej od Ronaldo. Wyobraźcie sobie, że w trzydziestu trzech występach Cristiano aż dwudziestoczterokrotnie pokonywał bramkarza Rojiblancos. W ogóle niesamowite jest to, że za kadencji Diego Simeone jego drużyna przegrywała w fazie pucharowej Ligi Mistrzów tylko z drużynami Cristiano Ronaldo. Od dwa tysiące czternastego roku do teraz przegrywali tylko z drużynami, w których występował Portugalczyk. Trzy gole we wczorajszym meczu sprawiły także ogromne emocje u jego najbliższych. Cristiano Ronaldo junior szalał z radości na trybunach, a jego partnerka uroniła łzę ze wzruszenia. Georgina wrzuciła także emocjonalny wpis, w którym napisała między innymi: Zasługujesz na to za twoje poświęcenie, za to co wnosisz do klubu, w którym grasz. Jesteś motorem napędowym dla swoich kolegów, trenera i wszystkich, którzy podziwiamy i wspieramy cię każdego dnia. Karma istnieje. Ciekawe może wydawać się też to, że po mundialu w Rosji Griezmann powiedział, że siedzi przy jednym stole z Cristiano oraz Messi. Bez obrazy dla fanów Atletico, ale jak dla mnie to póki co zbiera tylko okruszki ze stołu Chrisa z Messim. W drugim wtorkowym meczu swoją siłę całej Europie zademonstrował Manchester City. Piłkarze Guardioli pokonali Schalke aż siedem do zera, a w dwumeczu zdobyli łącznie dwucyfrową liczbę bramek. Mimo słabego rywala dali do zrozumienia innym zespołom, że nie bez powodu bukmacherzy uznają ich za faworyta tych rozgrywek. Był to także haniebny dzień dla niemieckiej piłki, ponieważ jeszcze nigdy żaden niemiecki zespół nie przegrał tak wysoko na arenie europejskiej. Odkąd Zidane ponownie objął stery Realu Madryt, o ich możliwych transferach mówi się już ostatnio nawet we faktach na T V N-ie. Jeszcze dalej poszedł dziennik The Sun, który chyba sam nie wierzy w taką jedenastkę. Przecież tutaj trzeba by było wydać grubo ponad miliard euro. Samo sprowadzenie Hazarda i kogoś z dwójki Neymar-Mbappe byłoby wielkim osiągnięciem. Jedno jest pewne, Perez obiecał ogromną kasę i duże transfery tego lata. Z pewnością będzie to ciekawe okienko. A jak wy uważacie, kogo uda im się sprowadzić? Możecie zagłosować w ankiecie na naszej grupie Boiskowe Świrki. Na koniec dodam jeszcze, że Zidane będzie zarabiał w Realu dwanaście milionów euro rocznie. Niby to o cztery i pół miliona więcej niż otrzymywał poprzednio, ale jednocześnie aż o dwanaście milionów mniej niż zarabia Diego Simeone w Atletico. Dziękuję wam za wszystkie pozytywne oceny pod filmami i standardowo zapraszam do dyskusji w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!